Cześć wszystkim. Tak, opowiem dzisiaj o narzędziu, które zna prawie każdy i prawie każdy go nie używa. Albo jak używa, to używa dwóch opcji z całego szeregu, które są dostępne. Pierwszą taką możliwością to jest skuteczność, czyli oglądamy to, jak ludzie wchodzą na naszą stronę internetową. I zazwyczaj wchodzimy, mamy taki efekt. Jest wykres, jest fajnie i wysyłamy klientowi statystyki. O ile wysyłamy klientowi statystyki, bo jest dobrze. Cały trik użycia tego narzędzia polega na tym, że na następnym slajdzie mamy wszystkie opcje filtrowania. I teraz jeśli mamy te filtrowania, to tutaj możemy dużo informacji wyciągnąć. Na przykład mało kto wie, że jest taka opcja filtrowania po grafice. Możemy zobaczyć, jaki ruch na naszej stronie generują obrazki. Tak samo możemy zrobić to na wideo. I okazuje się, że na niektórych serwisach 15% ruchu, który normalnie nie jest pokazany, generują obrazki. I to możemy optymalizować. Wszyscy mówią, róbcie alty do obrazków, ale mało kto mówi, jak je poprawiać i jakie alty działają. Więc możemy sobie to na serwisie sprawdzić. Są opcje porównania miesiąc do miesiąca. Widzimy, jakie frazy nam wchodzą na stronę i jakie nam spadają w Google. Dobra, następną rzeczą, którą jest w systemie, jest to sprawdzanie adresu URL. Są tutaj dwie fajne opcje. Pierwsza, wyświetl zaindeksowaną stronę. Jest to taka fajna sprawa, że widzimy to, jak Google widzi naszą stronę. I możemy podejrzeć, czy na przykład mamy tabki na stronie i drugi tab nam się nie, mamy w drugim tabsie mamy jakiś tekst i on tam się nie ładuje od początku. Google tego nie widzi, więc nieważne ile tam napiszemy treści, to nie będzie zaindeksowane. Dlatego musimy sobie sprawdzić, jak Google widzi naszą stronę. I tu jest ta opcja właśnie dostępna. Dalej, możemy poprosić o ponowne zaindeksowanie strony, co zdecydowanie przyspieszy nam indeksację w wynikach wyszukiwania i działa pozytywnie na stronę. Nie ma co zgłaszać kilka razy, nie zadziała, wystarczy zgłosić raz i poczekać na efekty. Następną rzeczą fajną jest stan witryny. Tutaj mamy informację o wszystkich adresach URL zaindeksowanych przez naszą stronę. I mamy cztery różne rodzaje komunikatów. Mamy błąd, czyli coś jest nie tak z naszą stroną i musimy to zweryfikować. Dalej mamy prawidłowe z ostrzeżeniem, czyli to są jakieś małe błędy, które możemy poprawić, żeby nie było komunikatów. Przykładowo bardzo częstym błędem tutaj w tym prawidłowe z ostrzeżeniem jest, jak mamy komentarze na stronie i brakuje tam jakiegoś komentarza. Jest cały agregat do komentarzy przygotowany, ale brakuje komentarza. To on nam wyświetla informację, że po prostu brakuje komentarzy, chociaż cały snippet jest gotowy. Prawidłowe to nie ma co tłumaczyć, tylko się cieszymy, że działają. Wykluczone to są adresy, których nie chcemy, żeby Google indeksował. Typu wszystkie feedy, wszystkie strony typu polityka prywatności, regulaminy. Drugą rzeczą, taką co wszyscy używają, to jest mapa serwisu.
Teraz tak, wszystkie wtyczki do WordPressa posiadają generator map serwisu. Niektóre robią to lepiej, niektóre gorzej. I proszę pamiętać, że te mapy serwisu trzeba zgłosić zazwyczaj do wszystkich wersji językowych. Bardzo często zdarza się tak, że klient zgłosi tylko wersję polską i nie zgłosi angielskiej, niemieckiej i to już mu nie działa, tak? Jeśli mamy przełączanie języków, to wtedy do każdej domeny musimy stworzyć nową mapę serwisu. Ulepszenia. Tu zrobiłem bardzo duże cięcie w prezentacji, bo ulepszeń jest kilkanaście różnych. Ja pokazuję tylko to, co jest ostatnio wprowadzone. Jest to wprowadzone bodajże 2 listopada i pokazuje, jak nasza strona szybko się ładuje. I podejrzewam, że teraz większość pozycjonerów stron internetowych będzie walczyła z tym wykresem, bo klienci będą go widzieć i będą chcieli, żeby ich strona była na zielono. Czyli to jest tak naprawdę Google Page Speed Insight w wersji Google Console, który liczy. I co najgorsze, jak możemy sobie otworzyć raport, to żeby zobaczyć nasze wyniki optymalizacji, to czekamy 28 dni. Ciekawe, jak to wytłumaczymy klientom. My coś zrobimy, 28 dni czekamy, tak? Kolejną sprawą, bezpieczeństwo i ręczne działania. Przepraszam, nie znalazłem błędu, nie mam żadnej strony, która jest w tym momencie zainfekowana, która ma ręczny filtr, nie mogę tego pokazać. Jeśli nie mamy błędu, mamy komunikat, nie wykryto problemów. Prosiłem paru znajomych, żeby mi podesłali jakiś zniszczoną stronę, po prostu zawirusowaną czy zafiltrowaną. Nie ma tej informacji. Podejrzewam, że coraz rzadziej Google tam i wrzuca informacje i używa takich szarych filtrów, które po prostu nam obniżają pozycję strony, a nie piszą informacji tutaj. Stare narzędzia i raporty. Google niedawno przez 2 czy 3 lata wprowadzał nową konsolę i stara jest wycofywana, ale są dwie fajne, przydatne rzeczy jeszcze w konsoli Google'owej. I tak, pierwszą rzeczą to są usunięcia. Czyli mamy jakiś URL, który nam się zaindeksował, chcemy go usunąć, typu klient mówi, nie, tego już nie chcę. Wchodzimy, usuwamy, w ciągu paru sekund powinno nam zniknąć z Google'a. Kolejną taką fajną rzeczą to jest Web Tools i narzędzia testujące, gdzie sprawdzamy wszystkie mikroznaczniki. Mikroznaczniki, czyli typu breadcrumpy, opisy produktów, linki i ustawienia. To jest fajna rzecz, typu są takie agencje, które mówią, my pozycjonujemy, my zdobywamy linki, ale my zaplecza tobie nie pokażemy naszego, bo to by było ukryte, więc trzeba zrobić to w ten sposób, że wchodzimy sobie w konsolę, klikamy w linki i ustawienia i mamy podgląd do wszystkich, prawie wszystkich linków, które kierują, naszych stron, które kierują do naszej strony.
I tam mamy jeszcze rozbicie na linki typu najczęściej linkowane strony, linki z największą strony z największą liczbą linków przychodzących i anchory, jakie prowadzą naszą stronę. To jest bardzo fajnie tam opisane. Polecam wyeksportować do Excela. Jakby ktoś chciał, to polecam wyeksportować do Excela i dopiero wtedy to analizować, bo niestety przeglądanie na konsoli takich rzeczy jest bardzo uciążliwe. No i linkowanie wewnętrzne pominie, bo akurat tu jest najmniej przydatne w tym przypadku. Teraz tak, obiecałem, że pokażę, jak zrobić darmowy monitoring pozycji. Z tym monitoringiem pozycji jest taki problem, że on nie pokazuje nam innych stron. Pokazuje nam tylko naszą stronę i wszystkie rzeczy, które na naszej stronie są. I teraz tak, łączymy naszą konsolę z narzędziem, które się nazywa Google Data Studio. I tutaj możemy sobie zrobić przeróżne wykresy. To jest do wyklikania w 15 minut dla osoby, która tego nawet na oczy nie widziała. Gotowe schematy importujemy do naszej strony, z naszej konsoli pobieramy dane i sobie wyklikujemy po prostu stronę, ewentualnie używamy gotowych schematów. I fajną opcją tutaj w tym jest takie coś, że możemy wyrzucić ruch brandowy typu na naszą markę i analizować tylko ruch, który jest na przykład z fraz kluczowych, które nas interesują. Możemy dzięki temu zrobić sobie na przykład raporty, jaki jest zasięg strony i ile mamy CTR-a, czyli kliknięć. I później na podstawie tego liczymy, czy opłaca nam się w to inwestować, tak? I dodatkowo mamy jeszcze nawet pozycję strony. Mamy bardzo dokładny rozkład graficzny, jak nasze strony układają. Niestety płatne systemy mają to, że możemy w ten sam sposób analizować konkurencję i to jest bardzo przydatne. Tutaj nie mamy tej opcji. Połączenie z Analyticsem. Jeśli ktoś używa Analyticsa, to jeśli go połączy z Google Konsolą, która pokazuje nam tylko to, jak ludzie wchodzą na naszą stronę, to możemy sobie analizować, czy ten ruch, który my zdobywamy, jest sensowny. Bo bardzo często zdarza się tak, że ktoś chce mieć ruch, i tylko ruch. Więc możemy mu bardzo na dziwnych rzeczach pozyskać ruch na serwisie, ale jeśli chce mieć konkretną sprzedaż, to trzeba znaleźć takie frazy, które po prostu generują tą sprzedaż i dzięki temu możemy zanalizować każde słowo kluczowe, jak ludzie po nim chodzą po serwisie. Teraz tak, ktoś zna Binga, taka rzecz, która kiedyś była w Polsce i nikt nie używa, to mało osób też wie, że Bing ma też swoją konsolę. I można z jednym kliknięciem, logując się przez konto Google'a, zalogować się do Binga i przeimportować wszystkie mapy serwisu i wszystko do Binga można wyciągnąć. Bing robi 2-3% ruchu na stronie, ale jeśli my wrzucimy, a konkurencja nie wrzuci, to nasze strony będą wyżej. Dzięki temu te 2% możemy zyskać. Przy dużych serwisach to naprawdę jest duża, fajna sprawa do zyskania ruchu. Teraz tak, co to są martwe strony według mnie? To są takie strony, na które żaden użytkownik nie wchodzi, tylko wchodzą roboty. I teraz tak, jak takie martwe strony odszukuję? Pierwsze, tworzymy sobie linki z mapy serwisu w Excelu. Następnie wypisujemy wszystkie wejścia z Google Search Console na naszą stronę z ostatnich 3 miesięcy.
O, to chyba trochę za szybko mówię. Dobra. To dopisujemy te z Google Search Console wyniki, ale z 3 miesięcy ostatnich. I później dopisujemy wyświetlenia tej strony z Analyticsa. I bardzo często zdarza się tak, że się okazuje, że połowa naszego serwisu w ogóle nie jest odwiedzana przez ludzi. Ani Analytics, ani konsola nie generuje tam ruchu. Więc te wpisy możemy optymalizować albo je łączyć. Dzięki temu mamy darmowy content, który możemy wykorzystać ponownie. Teraz tak, kolejne narzędzie Google Site Kit. Nie wiem, czy używacie. Jest to ostatnio wprowadzone bodajże w ciągu ostatnich 2 tygodni, wyszło z bety i jest w repozytorium. I działa to w ten sposób, że podłączamy do WordPressa wtyczkę, która synchronizuje nam dane z konsoli, z AdSense'a, Analyticsa i z Page Insighta i pokazuje nam wszystko na stronie. Wchodzimy sobie po prostu na konkretną podstronę i od razu to widzimy. Bardzo przydatna wtyczka do analizy takiej szybkiej, po prostu piszemy posta, wchodzimy po jakimś czasie optymalizować go, to widzimy od razu podstawowe informacje. No i chyba się za bardzo pospieszyłem. A, prawidłowe strony to są prawidłowe, to cieszymy się, że są, a wykluczone to są takie strony, po prostu, których nie chcemy, żeby Google widział, bo WordPress ma to do siebie, że generuje bardzo dużo śmieciowych stron, których nie chcemy. Na przykład każda kategoria generuje stronę feedu. Tak samo jak AMP, czy Accelerated Mobile Page, też tam się generuje, więc tego nie chcemy, żeby to było indeksowane. Nie chcemy, żeby były indeksowane polityki prywatności, bo nie chcemy, żeby prawnicy naszą stronę sobie sprawdzali, czy mamy jakieś klauzule niedozwolone. Mamy też tam informacje o regulaminach, promocjach, landingi, których nie chcemy, żeby ludzie wchodzili, bo podajemy je tylko i wyłącznie na AdWordsach i chcemy mieć jakąś kontrolę nad tym, to po prostu takie wszystkie strony wykluczamy, których nie chcemy.
Pojawiło się pytanie z sali. Zadam je, jeszcze mamy chwilkę. Czy realnie wierzysz w te dane, które pokazuje Google Search Console?
Tak, to są najdokładniejsze dane, jakie w tym momencie mamy dostępne. Zdarzają się dziwne przypadki typu, że my wchodzimy cały czas na swoją stronę i nikt na nią nie wchodzi. Wtedy mamy zaburzone statystyki, bo jeśli my wejdziemy na swoją stronę bardzo często, to ona nam automatycznie Google daje ją wyżej w wynikach wyszukiwania. I teraz tak, jest taki problem, że jak my cały czas wchodzimy i mamy stronę na trzeciej pozycji, a tak naprawdę ona jest na 20, to Google potrafi przekłamać te dane, więc musimy mieć jakąś dużą próbkę do sprawdzenia, żeby to zweryfikować, ale nie ma, mówię, nie ma najdokładniejszych danych niż konsola Google'owa. Ahrefs, Semstormy, wszystko aproksymują dane na podstawie jakichś obliczeń i tylko konsola zapewnia nam w miarę dokładne dane.
Bardzo dziękuję. Jeszcze raz wielkie brawa dla Damiana.